Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale. Jak widzicie, jesteśmy w Simscrafcie, no i Bella, słuchajcie, zaginęła, ale mam ważną informację, słuchajcie, skontaktował się ze mną ten demon, który porwał Bellę ogólnie i on jest w Netherze, słuchajcie, on tam ma swoje królestwo i zaprosił mnie tam, żebym przyszedł i zobaczył. I to on chyba, słuchajcie, tutaj rządzi tym wszystkim, także ja będę musiał to zweryfikować, no i uratować Bellę, więc muszę się dobrze przygotować, słuchajcie, do tego spotkania właśnie z tym demonem. Jestem bardzo ciekawy, kto to jest, słuchajcie, i co on tam będzie robił w ogóle i jak on porwał tą Bellę. Nie mam pojęcia, słuchajcie, ale musimy to wszystko sprawdzić. Także, słuchajcie, jeżeli dzisiejszy odcineczek wam się spodoba i chcielibyście, żebym uratował Bellę, żeby Bella tutaj wróciła, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie dziesięć tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na vitoshop kropka p l po epickie rzeczy, a my lecimy, słuchajcie. No i ja pierwsze co zrobię, to polecę do Netheru, słuchajcie. I zobaczymy, jak tam to wygląda ogólnie. I tam zbudujemy sobie bazę, żeby przygotować się na spotkanie właśnie z tym demonem. Jestem ciekawy, jak on wygląda, słuchajcie. Mam nadzieję, że wy też jesteście, jesteście ciekawi. Yy, no, ale ja się troszeczkę boję ogólnie. Powiem wam szczerze, że się boję tego demona, bo on yy, jest dosyć straszny. Jak skontaktował się ze mną, miał taki mega dziwny głos w ogóle i no boję się go troszeczkę. Ogólnie ja tutaj z Bellą miałem bazę. Zobaczcie, tutaj taką pierwszą yy, bazę sobie zbudowaliśmy, bo kiedyś byliśmy tutaj w tym netherze, ale to za bardzo tutaj dobrze nie wygląda. Ja muszę zbudować sobie jeszcze jedną bazę. Jejku, jak to jest strasznie, słuchajcie. Bardzo to jest strasznie. Ale ja zbuduję sobie jeszcze jedną bazę, słuchajcie. Myślę, że tutaj na dole byłoby spoko. I wtedy, słuchajcie, będę szukał tego demona tutaj. Będę musiał go znaleźć właśnie tutaj w tym netherze, więc to nie będzie łatwe zadanie, ale może się uda, może się uda, słuchajcie. Dobra, ja tutaj sobie zbuduję szybko bazę wypadową. Schowam sobie te rzeczy, które mam, żeby on mi ich nie zabrał, w razie coś, żebym mógł go zaatakować jak coś. Ale słuchajcie, yy, to nie będzie takie łatwe na pewno, więc będę musiał bardzo, bardzo uważać. Dobra, weźmiemy sobie te czerwone bloki. Ogólnie powiem wam szczerze, że ja już nie chcę być tym diabełkiem, yy, bo yy, z tego, yy, co się dowiedziałem, w sensie co ten yy, demon mówił, to on jest mega straszny w ogóle, a ja nie chcę być taki, słuchajcie, ja myślałem, że sobie będę tutaj, wiecie, diabełkiem, trochę porządzę tym światem, później wrócę do siebie, jakby do swojej formy i będzie już wszystko okej. A tutaj tak się, słuchajcie, nie stało i teraz musimy ratować Bellę tutaj, ponownie, nie wiem już, który, który raz ją ratujemy, słuchajcie, ale będziemy musieli znowu ją uratować, słuchajcie, ale mam nadzieję, że się uda i, i że wy mi w tym pomożecie, żeby uratować Bellę. No i będziemy musieli załatwić tego demona, bo jest naprawdę straszny. Kolejna straszna postać nam się tutaj pojawia. Nie podoba mi się to, coraz częściej te straszne postacie nam się tutaj pojawiają. Dobra, wstawimy sobie tutaj jakieś torcze, żeby było troszeczkę jaśniej, bo jest tu mega, mega ciemno. Dobra, tutaj sobie wstawimy torcza, okej. Tu w środku też sobie wstawimy, dobra. Pyk, elegancko, dobra. Ciekawe, co będzie chciał ode mnie ten demon, ale ja muszę naprawdę dobrze się tutaj przygotować, schować sobie te wszystkie rzeczy i wtedy dopiero do niego polecieć, w sensie poszukać go tutaj. Mam nadzieję, że uda się go gdzieś tutaj e, znaleźć. Dobra, e, teraz tak, budujemy sobie tą bazę tutaj, okej.
Dobra, coś takiego sobie zrobimy. Taką mega prostą, słuchajcie, bazę sobie tutaj wybudujemy. Ale żebyśmy mogli schować właśnie te wszystkie rzeczy. To jest bardzo, bardzo ważne. Dobra, pyk, pyk, pyk i pyk. Dobra, okej. Okej, i tutaj jeszcze sobie zrobimy tak, dobra. Spoczko. I teraz tak, tutaj będziemy mieli wejście, zrobimy sobie szybko drzwiczki jakieś. Tu jest mega strasznie, słuchajcie, więc muszę tą bazę zbudować, żeby nic mnie tutaj nie zaatakowało coś strasznego. Dobra, okej, ja wiem, że jestem tym diabełkiem, mam super moce tutaj, mogę latać i tak dalej. No ale wiecie, to tutaj są groźniejsze potwory. W neterze to jest w neterze, słuchajcie, to jest mega niebezpiecznie i bardzo, bardzo nieprzyjemnie. Dobra, zrobimy sobie tutaj okno, wsadzimy sobie tutaj iron, bar, iron barsiki, dobra, okej, i tak wstawimy sobie tutaj jakieś łóżko w razie coś, żebyśmy mieli. Okej. I teraz tak, wstawimy sobie też chesty dwa i schowamy te wszystkie moje rzeczy, które tutaj mam. Dobra, pyk. I teraz tak, chowamy te wszystkie rzeczy. Dobra. Ewentualnie wezmę sobie jakąś jedną broń, w razie coś, gdyby mnie y, chciał zaatakować ten demon, to będę się jakoś tutaj bronił. Może mi się uda, słuchajcie. Wezmę sobie ten, y, wezmę sobie y, tą y, piłę. Myślę, że piła będzie spoko. Dobra, słuchajcie, w takim razie wybieramy się na poszukiwania demona. Tak wygląda moja baza tutaj. No nie jest jakaś super, ale ogólnie, wiecie, na, na start tutaj myślę, że w netherze wystarczy. Nie wiem, jak długo tutaj będziemy, mam nadzieję, że nie jakoś bardzo długo, że uda mi się w miarę szybko uratować tą Bellę tutaj. Dobra, słuchajcie, ja w takim razie szukam tutaj tego demona. Zobaczymy, czy uda się go gdzieś znaleźć, słuchajcie. Mam nadzieję, że tak. Dobra, lecimy, okej. Czy tutaj coś jest? Tutaj nic nie ma. Okej, jak tu jest strasznie. Zobaczcie, pełno tutaj wszędzie ognia jakiegoś. Tam się coś świeci, dobra, to glowstone chyba. Tam jest jakaś lawa, dobra, polecimy do tej lawy tutaj. Okej, gdzie on tutaj może, słuchajcie, mieszkać w ogóle? Yy, w jakim miejscu? Okej, słuchajcie, także szukamy. O nie, jak to jest strasznie, zobaczcie, jak to wszystko wygląda źle. Dobra, ej, co to jest? <gasps> Patrzcie, ktoś tutaj coś ma zbudowane, jakieś rogi i takie... Taką dziwną buzię jakąś, dobra, lec. <gasps> Zobaczcie, jest on tam, widzę go chyba z daleka. Czekajcie, się tu schowam na razie. Oh my god, to chyba był on, to chyba był ten demon, widzieliście go też? Ej, to jest mega straszne w ogóle, co ja tutaj teraz zobaczyłem, boję się tam podlecieć do niego. Ale dobra, czekajcie, musimy tak z daleka. O nie, on sobie tam buduje. Ej, zobaczcie, jak on się pojawia i znika jakoś tak dziwnie. Jaki ma ogon straszny, jaki ma... Jo cię kręcę, ej, boję się go, ale słuchajcie, no nic, muszę zaryzykować. Podlecę, bo on chciał się ze mną spotkać, więc mam nadzieję, że nic mi nie zrobi złego i po prostu sobie z nim porozmawiam. Dobra, lecę tutaj do niego, słuchajcie, spróbuję go tutaj zaskoczyć. Dobra, tutaj się schowam. Okej. Cześć, demonie. Halo, to ja, Vito.
O, cześć Vito, czekałem na ciebie.
O, cześć, demonie. Skontaktowałeś się ze mną, więc tutaj y, przyleciałem w miarę szybko, bo chcę uratować Bellę, chcę ją odzyskać. Gdzie ją uwięziłeś? Powiedz mi szybko.
Musimy najpierw wyjaśnić sobie kilka rzeczy.
Jakich rzeczy? Przecież wszystko jest okej.
Wszystko...
Takich rzeczy, że gadasz, gadasz nieprawdziwe informacje po wiosce.
Jak? No jakie nieprawdziwe? Co ja takiego powiedziałem? Nic nie powiedziałem, po prostu wygrałem bitwę z Bellą Aniołkiem i przejąłem władzę po prostu w wiosce i tyle. Ale to było tak dla zabawy tylko.
Tak, ale opowiadasz, że masz teraz władzę nad światem, a to nie ty masz władzę nad światem, tylko ja.
Nie ja? Jak to? Myślałem, że ja. Gdzie ty zniknąłeś? Jak ty to robisz? O, tutaj jesteś. Jak to nie? A kto ma władzę nad tym światem? Ja mam władzę właśnie, bo ja wygrałem przecież.
Nie, ja mam władzę nad światem i nad tobą też.
Co? Ej, nie no, ej, trochę zaczynam się go bać. Myślałem, że to ja jestem tu najgroźniejszy i w ogóle... Co on tutaj gada? Dobra, gdzie jest Bella? Powiedz jej, oddaj mi Bellę, bo jak nie, to użyję mojej piły.
Możesz sobie używać czego chcesz i tak mi nic nie zrobisz.
Tak? To zobaczymy.
W moim świecie.
Aaaa! Ej, faktycznie, nic mu nie mogę zrobić. Co jest grane? On jest jakiś nieśmiertelny chyba. Chodź tutaj, cwaniaczku, oddaj mi Bellę. Gdzie ty uciekasz? Nie. Dobra, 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 powiedz, co mam zrobić.
Dobra, wstawaj tam i już tutaj nie cwaniakuj.
Mogę jakoś, mogę jakoś uratować Bellę? Please, please, podpowiedz coś.
Możesz uratować Bellę, ale musisz najpierw wykonać kilka czynności.
Jakich czynności? To ja się tu położę i posłucham. Gdzie jesteś?
Musisz wstać najpierw.
A, dobra, to wstałem. Ojejku, bo ty tak szybko latasz tutaj.
Nie można mnie na, na leżąco słuchać.
Ja nie ogarniam w ogóle. Dobra, co mam zrobić, żeby ją uratować? To może coś zrobię, ale, ale nic takiego strasznego. Ja nie będę nic strasznego robił ogólnie. Bo już...
Najpierw musisz mi pomóc.
Dobra, w czym? Co, co mam?
Bo będziemy musieli pozbyć się wszystkich aniołów, które tutaj są. I początkowo twoim zadaniem będzie zniszczyć chmurkę Belli.
Aniołów? O jacie. No dobra, myślę, że, że jej to nie będzie przeszkadzało jakoś. Dobra, to ja, to ja zniszczę tą chmurkę Belli, yy, ale wtedy jak wrócę, to już yy, oddasz Bellę ogólnie. Gdzie ją uwięziłeś? Powiedz.
Nie, jeszcze wtedy ci nie oddam, ale, ale już będziesz bliżej niż dalej na pewno.
Aha. No dobra, dobra, to idę zrobić to jedno zadanie. Dobra, dobra, okej, okej, dobra.
Porozmawiamy potem.
Dobra, to lecę. Ojejku, słuchajcie, demona spotkałem, nie wierzę normalnie, ale on jest mega dziwny jakiś. Ja myślałem, że ja tutaj rządzę, a on to chce nade mną rządzić, ale... No wiecie, nic nie pokazał takiego, co by przemawiało do mnie, że wiecie, że on miałby tutaj rządzić. Wydaje mi się, że mógłbym go pokonać, słuchajcie. Że byłbym w stanie go pokonać, tylko muszę tutaj wymyślić, jak to zrobić ewentualnie. Bo ja jakoś za bardzo się go w sumie nie boję, jest trochę straszny, ale wiecie, yy, nie pokazał tutaj jakiejś swojej yy, turbomocy, że wiecie, że mógłby mi coś zrobić, więc no dobra, ale na razie zniszczę tą chmurkę, zobaczymy, co się wydarzy, słuchajcie. Mam nadzieję, że jak to zrobię, to powie mi, co mam dalej zrobić, żeby tutaj uratować tą Bellę. Dobra, to niszczymy tą chmurkę. Szkoda, bo podobała mi się ta chmurka, ale najwyżej jak uratuję Bellę, to i tutaj zbudujemy jeszcze jedną, słuchajcie, i będzie wszystko ok. Dobra, niszczymy w takim razie to, ok. Nie wiem, czy on tutaj ma wgląd na to, mam nadzieję, że... że nie. Chociaż może, słuchajcie, tutaj podglądywać, bo on w sumie wszystko wiedział, nie wiem skąd on to wiedział. Dobra, chmurka zniszczona, lecę w takim razie z powrotem do Netheru. Dobra, muszę z nim porozmawiać.
I zobaczymy, słuchajcie, co się wydarzy. Okej, dobra, jestem, słuchajcie, już tutaj w tym piekle strasznym. Oh my god, jak to jest strasznie w ogóle. Ale ja bym spróbował go pokonać, słuchajcie. A jakbym rzucił w niego granatem, myślicie, że to by zadziałało? Ja spróbuję, słuchajcie, tej, tej opcji. Weźmiemy tutaj e, grenade launcher i gdzieś miałem granaty ogólnie. Ale one nie, chyba mi się skończyły. Czekajcie, a nie, tu są granaty, dobra, mamy. Okej, spróbuję rzucić w niego granatem, zobaczymy, czy to zadziała. Ja ogólnie się go, wiecie, nie boję jakoś za bardzo. Więc zobaczymy, czy to zadziała. Jakiś dziwny ten mój granatnik tutaj się zrobił, ale dobra. Spróbujemy, słuchajcie, rzucić w nim tam granatem. Czekajcie, gdzie on jest tutaj? Może z góry się uda, słuchajcie, jakoś tutaj rzucić. Dobra, okej, jest tam. Dobra, dobra, ja się tutaj ustawię. Dobra, rzucam. Zobaczymy, czy to zadziała. Nie, chyba to nie działa. Dobra, wybucha tam. Nie, to na niego nie działa w ogóle, co jest grane?
Vito, a czy ty zdajesz sobie sprawę, że ja mam tak potężne moce, że ciebie słyszę?
Co? Ja, ja nic nie mówiłem, nic nie robiłem nawet, o co chodzi?
Tak. Słyszałem wszystko. Myślisz, że możesz mnie przychytrzyć?
Ja nic nie mówiłem, mówiłem tylko, że jesteś największy, najlepszy w ogóle i ty rządzisz tutaj tylko i wyłącznie.
Właśnie nie tak mówiłeś, a więc dlatego, że masz rozum krótki, będziesz teraz malutki.
Yy... Ej, co jest? Co ty narobiłeś? Co się ze mną stało? Jestem małym diabełkiem teraz! Jak ty to zrobiłeś?
I tak to najlżejsza kara, jaką mogłeś dostać, więc się ciesz.
Oh my god! Jakie ty masz moce, oh my god! Ej, nie, to zaczynam się go bać, zobaczcie, co mi narobił, będę teraz małym diabełkiem, co tu się stało? Dobra, dobra, wszystko, zrobię wszystko, co chcesz, nic mi tylko już nie rób, please, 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 nie rób mi.
Ale jesteś malutki, śmieszny taki.
No wiem, wiem, ale, ale odczarujesz mnie później, jak zrobię wszystkie zadania.
No, zobaczymy, bo taki, tak wyglądasz nawet uroczo. Taki mały diabełek.
<laughs> Jak uroczy? Nie, ja nie chcę być małym diabełkiem, nie będę twoim sługą tutaj. Ja chcę wrócić do siebie. Dobra, jakie kolejne zadanie? Zniszczyłem tą chmurkę. To jak ty słyszałeś i widzisz wszystko, to na pewno to widziałeś. Czekajcie, jeszcze raz spróbuję.
Tak, widziałem i jestem głodny teraz.
Nic to nie działa na ciebie. Bez sensu to jest. <laughs> Głodny jesteś, dobra.
No, połaskotałeś mnie.
Mm.
Musisz mi przynieść w, podar- w podarku świnię.
Świnie? Dobra.
Tak, świnię tu proszę mi przynieść.
Okej. Ja nie wiem, czy mi się uda tutaj do piekła świny, świnie sprowadzić ogólnie. Ale spróbuję, dobra, dobra, spróbuję, spróbuję.
No to musisz zrobić wszystko.
Jedną tylko? Wys- dobra.
Jedną świnię, jedna mi wystarczy.
Dobra, dobra, to idę to, to załatwić. Okej, dobra. Lecę, słuchajcie, zobaczcie, co on ze mną zrobił. Jestem małym diabełkiem, to jest straszne. To ma jakieś supermoce w ogóle tutaj. Ja jednak muszę się go słuchać, słuchajcie. Myślałem, że będę mógł tutaj z nim zawalczyć. No ale teraz jak jestem taki malutki, to już w ogóle nie mam szans z nim. Nie, w ogóle z nim nie mam szans. Dobra, muszę mu świnię przyprowadzić jakoś. Nie wiem, słuchajcie, czy uda mi się tutaj znaleźć jakąś świnkę. Mam nadzieję, że tak, słuchajcie. O, krówka jest tutaj. Hmm, może mu krówkę przyniosę, ale nie, on chciał świnkę, lepiej byłoby świnkę tutaj ogarnąć. Tylko że nie wiem, czy gdzieś tutaj mamy w ogóle jakieś świnie, słuchajcie. Bo ostatnio to za dużo tutaj ich nie widziałem. O, jest, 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 jest. Dobra, mamy, mamy. Okej, weźmiemy sobie, yy, czekajcie, jak to się nazywało? Lit? Dobra, mamy, okej, lit. Dobra, mam nadzieję, że uda się ją wprowadzić tam do tego netheru. Dobra, lecimy z nią. Okej, idzie świnka na smyczy ładnie, dobra, okej.
Oj, czekajcie, żeby ona tu do dziury mi nie wpadła. Dobra. Spoczko, spoczko. Dobra, okej, jesteśmy już blisko, słuchajcie. No mam nadzieję, że jak dam mu w podarunku już tą świnię, to już wystarczy to, słuchajcie, i mi powie, gdzie jest ta Bella, albo no nie wiem co. Chyba że on mnie tu okłamuje. Najgorzej, jak on mnie okłamuje i słuchajcie, nic się tutaj nie wydarzy, to będzie źle. Czekajcie, muszę tutaj jeszcze dobudować sobie wejście, bo yy, ta świnia chyba tu mi nie wejdzie, tak? Dobra, postawimy sobie kilka bloków, dobra. I teraz mam nadzieję, że ona o, wskoczyła tutaj. Dobra, czy ona przyjdzie, ta świnia, ze mną? O nie, nie przyszła, czekajcie, muszę jeszcze raz tam, muszę ją wepchnąć chyba. Dobra, czekajcie, muszę ją wepchnąć i wtedy ją tam y, odebrać z powrotem. Gdzie tu było to wyjście? Nie widzę, o tutaj, dobra. Szybko lecę, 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 szybko pod ten portal. Dobra, gdzie to było? Tam. Dobra, okej. Słuchajcie, mam nadzieję, że jak dam mu już tą świnkę, to już będzie okej ogólnie i uda mi się uratować Bellę. W sensie mam nadzieję, że on mi ją odda. Dobra, czekajcie, spróbujemy wepchnąć tam świnię. Zobaczymy, czy to zadziała w ogóle. O, poleciała, dobra. Jest spoko, jest spoko, udało się chyba. Dobra, muszę ją teraz tylko złapać i wyciągnąć stąd. Św- świnko, chodź. Chodź tu, świnko, chudzinko. No wyjdź stąd. Nie, zablokowała się chyba tu. Dobra, okej, okej. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź tutaj. Świnko, chodź, please. Ona nie chce się ruszyć teraz. Co ja mam zrobić z nią? Nie, wróciła z powrotem do świata. I teraz wróciła tutaj chyba. Gdzie ona jest? Ej, nie ma jej. A nie, jest tutaj, jest tutaj. Dobra, muszę ją, muszę ją wypchnąć, muszę ją wypchnąć. O, dobra, udało się. Ale ciężko było tutaj tą świnię ogarnąć. Dobra, muszę ją jakoś zaprowadzić teraz do tego demona. Tylko nie wiem, czy się uda. Wszędzie tutaj pełno ognia. Przecież ona się tutaj spali, jak będzie szła. Dobra, czekajcie. Muszę jakoś tak powoli tutaj z nią iść. Okej, tylko że on jest tak wysoko tam, że ja nie wiem, czy ta świnka da radę tam wejść w ogóle. Będę musiał jakąś drogę tutaj zbudować dla tej świnki. O, jak ona już tutaj się zblokowała. Chodź, świnko. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Chodź, chodź. Nic ci nie będzie, nie bój się. Będę cię ratował jak coś. Dobra, okej, okej. I teraz tak, najgorzej będzie tam się do... Ja nie wiem, czy my się tam dostaniemy. Muszę tu budować drogę, świnko, będziesz szła ze mną. Dobra. Budujemy ogromny most, słuchajcie, tam, żeby dostać się do tego demona i oddać mu tą świnkę, bo inaczej to ona tutaj, słuchajcie, nie przejdzie. Mam nadzieję, że uda nam się ją tam doprowadzić jakoś, słuchajcie, do niego. Dobra, lecimy, lecimy. Czuję się jak na Bedwarsach trochę. Słuchajcie, jak kiedyś budowałem Bedwarsy, mosty. Dobra, daleko jeszcze? Jeszcze kawałek do niego. Oh my god, nie wiem, czy się uda, słuchajcie, to zrobić. Trzymajcie kciuki, żeby mi się udało, bo ja muszę zrobić to zadanie. Mam nadzieję, że po tym zadaniu już, słuchajcie, uda się tutaj, wiecie, uratować Bellę. Dobra, już jesteśmy blisko, słuchajcie, zobaczcie. Okej, tu już jest ten demon. Dobra, już jesteśmy blisko, jeszcze troszeczkę tego mostu. Bardzo długo musiałem budować, ale udało mi się tutaj dotrzeć, słuchajcie. Jest spoko, jest spoko, dobra, jesteśmy już blisko. Dobra, pyk. Dobra, muszę teraz tylko tutaj jakoś na dół ją sprowadzić. Nie wiem, czy mi się tak uda, żeby ona tu nie spadła i nie zginęła. Dobra, demonie, jestem już z tą świnią, tylko boję się, że ona spadnie i tu zginie.
Gdzie ty jesteś? O.
O, nie, dobra, jest, jest, przyprowadziłem ci ją. Dobra. Gdzie, gdzie ci ją uwiązać?
No już straciłem apetyt.
Jakiś pot...
Musisz może tutaj wybuduj taki mały płotek.
Straciłeś apetyt? Dobra, poczekaj, to ja tu płotek postawię i może ten, może ją tu uwiążę jakoś.
Tak, taki... Tak.
O, dobra, jest uwiązana.
Będzie na później.
I stoi tam na górze.
Jakaś...
<laughs> Dobra, spoko, okej.
<laughs> Jakaś... Jakaś dziwna ta świnia.
Dobra, wykonałem wszystkie zadania. Powiedz, gdzie jest Bella teraz, ja muszę ją uratować. I weź, czym ja był duży już, normalny, nie chcę być taki malutki.
Jeszcze nie wykonałeś wszystkich zadań, bo ostatnie zadanie na ciebie czeka, wiesz?
No jak to nie? Jakie zadanie jeszcze?
Takie najłatwiejsze.
Jeszcze jakieś zadanie? Najłatwiejsze? O, dobra, to spoko. To dawaj, dawaj, najłatwiejsze lubię.
Musisz tylko oddać swoją duszyczkę.
Co?
Za wolność Belli. Tak.
Moją duszę? Ale jak ja będę żył wtedy?
Tak, będziesz na zawsze mój. Tutaj, ze mną.
No jak a Bella będzie sama żyła? O co tu chodzi?
No niestety, albo Bella, albo ty.
Dobra, nie, nie wiem, nie wiem co ja mam. Ja potrzebuję trochę czasu, żeby się zastanowić.
No dobrze, możesz się zastanowić chwilę, ale...
To daj mi chociaż dwadzieścia cztery godziny, albo czterdzieści osiem, albo coś, nie wiem. Dobra, dam ci znać, dam ci znać. Dobra, uciekam, słuchajcie. O nie, on chce, żebym ja oddał swoją duszę. Musicie mi pomóc, słuchajcie, i napiszcie w komentarzu, co ja mam zrobić teraz, żeby uratować Bellę. Czy oddać swoją duszę, później Bella mi pomoże może i mnie uratuje, nie wiem, słuchajcie, ale coś musimy zrobić na pewno. Piszcie koniecznie w komentarzu, jak mamy rozwiązać tą sytuację i czy ja mam oddać tą duszę. Napiszcie tak albo nie. Yy, zostawiajcie łapeczki do góry, jeżeli chcecie mi pomóc, a ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!